Są takie puszki i w te puszki się rzuca i można coś wygrać. O, jakieś pluszaki są, tutaj jakieś zabawki do wygrania. Nie wiem, jak to działa, ale widziałem, jak rzucali właśnie tymi piłkami do puszek. A to są karetka, w razie czego ktoś by zasłabł na tych karuzelach. Ale ja wam powiem, nie ma dużo ludzi. A to coś dla miłośników kartofli? Szpiral kartofel. Także pewnie smakuje dobrze. Wie viel kostet?
5 euro.
A, 5 euro. Dziękuję. A skąd pan wiedział, że po polsku? Mogę pana na YouTube'a wrzucić?
Proszę?
Mogę pana na YouTube'a wrzucić?
Nie przeszkadza mi.
Jak da się zarobić z tego tutaj wszystko?
Tak, jak najbardziej.
A skąd z Polski?
Słupska.
A, Słupsk. No ja Garwolin.
A mój szef Mirosław ze Śląska.
A, ze Śląska. A, dzięki. A jak masz na imię?
Sylwester.
No ja Robert. Miło mi. A tutaj mamy coś dla dzieci. Nie wiem dokładnie, co tu jest, ale coś świeci. A, to są te... One chyba... Szkoda, że nikogo nie ma. Jutro pewnie będzie więcej ludzi. Nie wiem, co to jest, <laughs> ale jakieś radioaktywne pokazuje. Chyba, żeby ludzie nie pili wody. A to kolejka, mini kolejka górska pewnie dla dzieci jest. Jutro pewnie będzie otwarta. Dzisiaj piątek jest, tak dopiero przyszykowania są. Ale przyszedłem w nocy nagrać. Myślę, że to ładnie wszystko wygląda. Tu mamy pamiątki. Jest tego trochę. Akcent. O, zobaczcie, jak żywe. Kotki, pieski. 20 euro.
No ten usnął. Nie, machał, to też. A tu mamy coś z eBaya. Po 10 euro. Podejrzewam, że takie niespodzianki są, nie? Tu też, ale te kanapeczki po 5 euro wszystko. Tak leci. A to urządzenie dla sprytnych. Nie wiem, jak to działa, ale wrzuca się 2 euro i można wygrać któregoś z tych pluszaków, ale to pewnie nie jest prosta sprawa. O, takiego smoczka. <laughs> To dzieci by chciały mieć. Z tej strony pokażę. Malutkie to miasteczko cyrkowe jest Witten. Małe miasto, takie 20 tysięcy mieszkańców koło Dortmund, nie? No ale pewnie jutro dużo ludzi będzie. I będzie ciężko nagrywać, a mi się wydaje, że w nocy to pięknie wygląda wszystko. No to na razie, do zobaczenia wkrótce.